Siemanko, znajdujemy się obecnie na ulicy trzeciego maja siedemnaście A w Mikołajkach, gdzie siedemnastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku miało miejsce morderstwo na moim znajomym wołomińskim Jacku Klepaku. Także obecnie stoi tutaj, można powiedzieć, pensjonat.
Pamiętam, mieliśmy wtedy y, pistolety P sześćdziesiąt cztery, jak sama nazwa mówi, broń z sześćdziesiątego czwartego roku. Broń piekielnie wadliwa, y, co któreś strzelanie się po prostu zacinała. Y, mówiono u nas w kuluarach, że warto to było nią rzucać niż strzelać.